Ale chodzi o to, że ja na tych, bo tak wiele jest osób, które znają temat głodówek, ale jest wiele osób, które kompletnie się tego boją, tak? Bo wpojono nam to, że dzień bez jedzenia, czy tam trzy dni bez jedzenia, to już umrzemy. My wyjeżdżamy na tydzień czasu, z czego pięć dni jest takiej głodówki, dwa dni wyjścia, chociaż tak muszę powiedzieć, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent uczestników moich kampów zostaje jednak w tych postach wodnych. A najciekawsze jest to, że często przyjeżdżają osoby, które się bały i nie wierzyły, że nawet dzień przeżyją bez jedzenia.
Aha.
Często problemy zdrowotne.
Aha.
<laughs> Zazwyczaj problemy zdrowotne bądź coś, co zaczyna się już dziać, albo duża taka świadomość, że jeżeli podejdziemy gdzieś tam za daleko, no to później może być za późno. I, i tutaj akurat w trakcie tych postkampów to ja prowadzę tam warsztaty oddechowe, morsujemy również, pościmy razem, warsztaty odnośnie odżywiania, nawodnienia, rytmu okołodobowego, czyli całej chronobiologii. Codziennie mamy jakąś tematykę. Oprócz tego ja zawsze mam na tym kampie ze sobą komorę hiperbaryczną, czyli dodatkowo oddychamy. Jeszcze mamy taki fotel plazmowy, pijemy wodę z elektrolitami. I dobrze się bawimy też.